Wyszukiwanie głosowe w Spikit jest naprawdę fajną i użyteczną funkcją. Tym bardziej, że dzięki wykorzystaniu komend Bang udostępnianych przez dostawcę wyszukiwania duckduckgo nie musimy pamiętać adresów serwisów, w których chcemy coś znaleźć. DuckDuckGo pełni tutaj rolę proxy, czyli spełnia funkcję pośrednika. Na pewno jednak zauważyłeś, że wyszukiwanie głosowe nie zawsze zwraca wyniki na stronach w języku polskim. Dotyczy to przeważnie serwisów Google'a, które dostępne są w różnych wersjach językowych. Szukaj w internecie. Szukaj w internecie. Sterowanie komputerem. Nie słuchaj mnie.
Okej, zrobię sobie drzemkę.
Choć wynik wyszukiwania dotyczył frazy w języku polskim, cała strona dostępna jest w języku angielskim. Zmieńmy to. Wejdźmy na duckduckgo.com, kliknijmy w ikonę ustawień osobistych tej wyszukiwarki, ustawienia i zmieniamy region z domyślnego na Poland, czyli Polskę. Spróbujmy ponownie wykorzystać funkcję wyszukiwania głosowego. Obudź się. Szukaj w internecie. Sterowanie komputerem. Nie słuchaj mnie.
Okej, zrobię sobie drzemkę.
Teraz wszystko jest w porządku. Strona wyświetlana jest w języku polskim. Oczywiście, jeśli wyczyścimy ustawienia przeglądarki, w tym na przykład ciasteczka, będziemy musieli skonfigurować sobie DuckDuckGo ponownie. Warto też pamiętać, że wiele serwisów, dla których ktoś wcześniej utworzył komendy Bang, dostępne są wyłącznie w języku angielskim, więc zaprezentowana tutaj metoda nie będzie zawsze skuteczna.